Cześć, ja jestem Ola, a Wy oglądacie kanał Dwoje na Szlaku.
A ja Marcin. A dzisiaj witamy się z Wami spod sanktuarium,
Matki Bożej Pomocnej w Republice Czeskiej w Zlatych Horach.
a powędrujemy szlakiem do miejsc, w których jeszcze do początku lat 90. wydobywano złoto.
A według prowadzonych badań geologicznych w obecnym czasie wszystko wskazuje na to, że gorączka złota tutaj powróci.
No to lecimy!
Historia sanktuarium sięga czasów wojny trzydziestoletniej. Wtedy pobliskie wioski plądrowali Szwedzi, a ludzie chowali się na zboczach tej góry. Wśród nich była również Anna, żona rzeźnika, która była ciężarna. Szczęśliwie na zboczu tej góry urodziła syna. Gdy syn Anny był już dorosłym mężczyzną, w podziękowaniu za cudowne narodziny kazał namalować obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem. Wieści o tym wydarzeniu szybko się rozniosły w pobliskich wioskach i zaczęli tutaj przybywać pielgrzymi. Z ich datków powstała najpierw drewniana kapliczka, a później murowany kościół z domem dla pielgrzymów. Po II wojnie światowej władza ówczesnej Czechosłowacji zakazała pielgrzymom przybywania do tego miejsca. A w latach 70. ubiegłego wieku kościół wraz z domem pielgrzyma zrównano z ziemią. Jednak niespełna 20 lat później z inicjatywy narodu polskiego, czeskiego i niemieckiego wybudowano ponownie w tym miejscu kościół wraz z domem pielgrzyma. Na chwilę obecną jest to drugie takie miejsce pielgrzymkowe po Górze Świętej Anny na terenie Śląska.
Od sanktuarium idziemy szlakiem niebieskim i pomimo, że szlak jest łagodny, to podejścia też się zdarzają. O, zobaczcie. Na tym szlaku możecie napotkać urocze miejsca, takie jak na przykład to. Złoto jest. Jacie, mamy złoto. Zobaczcie. Niestety nie wszystko złoto, co się świeci. My prawdopodobnie znaleźliśmy piryt, który nie jest całkiem bezwartościowy, bo wytwarza się z niego kwas siarkowy. A nazywany jest złotem głupców, ponieważ często złoża pirytu występują równolegle ze złożami złota. Bywało tak, że podczas gorączki złota poszukiwacze wracali ze złotem z chęcią sprzedaży, a na miejscu okazywało się, że jest to piryt.
I tak, słuchajcie, okazało się, że nie taka wiosna, jak liczyliśmy na to w górach. Bardziej przedwiośnie. Wiatr się dosyć mocny zerwał i musieliśmy przeprosić puchówki.
Nasz szlak prowadzi przez tereny, na których znajdowały się kopalnie złota, a pod nami są chodniki, których głębokość dochodzi nawet do 250 metrów. Dlatego ze względów bezpieczeństwa nie wolno zbaczać z wytyczonych szlaków.
Tak, kochani, szlak tutaj jest stosunkowo łatwy, także spokojnie można z dziećmi. Jest tutaj też ścieżka dydaktyczna, czyli świetny spacer powiązany z ciekawą historią. Także zapraszamy tutaj z dziećmi. Bardzo fajny, przyjemny szlak.
A tutaj widzicie dawny chodnik jeszcze z drewnianym torowiskiem. A te kopalnie powstawały w ten sposób, że najpierw poszukiwano złoża, a potem, jeżeli się okazywało, że złoże ma wartość przynajmniej równą kosztom wydobycia, to otwierano kopalnię.
A tu z chodnika kopalnianego wypływa strumień. Na pewno w nim jest złoto.
A tutaj dla spragnionych mamy źródło Świętej Marty. A za mną widzicie pierwszą górniczą kaplicę z 1655 roku i do niedawna była ona w całkowitej ruinie. No i została w bardzo ciekawy sposób odnowiona teraz. Zobaczcie.
Tell me, baby, what's a man? Oh, what's a man? Tell me, baby, what's a man? What's a man got to do? What's he got to do now? Tell me, baby, what's a man? Oh, what's a man? Tell me, baby, what's a man? What's a man got to do?
Po zejściu do kaplicy wróciliśmy z powrotem na szlak zielony i idziemy dalej.
Tell me, baby, what's a man? Oh, what's a man? Tell me, baby, what's a man? What's a man got to do?
Znajdujemy się teraz w miejscu, które nazywa się TáborskéSkály. I stąd jest przepiękny widok na Hrubý Jeseník. A korzystając z tego, że jesteśmy w tak pięknym miejscu, zachęcam Was do wsparcia naszego kanału i postawienia nam wirtualnej kawki. Kod QR znajdziecie w dole ekranu.
Słuchajcie, jest tutaj jeszcze jeden PunktWidokowy, na który można wejść po prostu po schodkach, nie trzeba się wspinać po skałach. I stąd też pięknie widać cały Hruby Jesenik i okoliczne miejscowości.
I mam cię.
Za mną znajduje się kopalnia, oczywiście w tej chwili nieczynna, gdzie w latach 1990-93, słuchajcie, wydobyto ponad 1,5 tony złota. I tak jak wcześniej Wam mówiliśmy, obecnie trwają badania nad złożami złota tutaj w Zlatych Horach i być może te kopalnie znowu powrócą do wydobycia złota. Kochani, i tym razem z naszej wędrówki mamy dla Was dwa magnesy do rozdania. Aby je otrzymać, w komentarzu pod filmem należy wpisać hasło
Złoto głupców.
Dwie pierwsze osoby, które napiszą takie hasło, otrzymają od nas magnes pocztą.
Kochani, wróciliśmy z powrotem do miejsca, z którego wyruszaliśmy na szlak. Dzisiaj nie zdobyliśmy żadnego szczytu, ale za to dowiedzieliśmy się kilka ciekawostek na temat tutejszych kopalni złota. Odwiedziliśmy wyremontowaną kaplicę górniczą, podziwialiśmy piękne widoki na Hruby Jesenik, a wyruszaliśmy podziwiając sanktuarium o wschodzie słońca. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie, napiszcie jakiś komentarz i do zobaczenia na następnej wędrówce. Cześć!